Mój Opel potrzebuje naprawy, a konieczna jest wymiana reflektorów, lamp, świateł, soczewek, nie znam się, po prostu tego, co świeci, bo to już ledwo co świeci. I dzisiaj sprawdzę, który mechanik w Olsztynie jest najtańszy. Więc dzisiaj odwiedzę czterech mechaników i sprawdzę, który najtaniej wymieni mi lampy. Pierwszy mechanik był nieczynny, więc szybko pojechałem do kolejnego. Dzień dobry, chciałem się zapytać, ile by kosztowała wymiana reflektorów u mnie w samochodzie?
Trudno powiedzieć, ale dzisiaj jest nieczynne, proszę pana. A ma pan reflektory kupione?
Nic nie mam.
Trzeba kupić reflektory, no to trzeba pojechać do hurtowni albo na Allegro szukać.
Okej, a jak już będę miał, to wtedy ile wymiana?
W zależności od, znaczy ile nam zajmie czasu. Robocza godzina jest co prawda niby 200 zł, my aż tego się bardzo nie trzymamy. Myślę tak orientacyjnie gdzieś może 200, 250, może 300.
Okej.
Nie więcej, nie?
Te lampy trzeba zobaczyć, ale one dosyć drogie są.
Tutaj pan mi doradził, jakie lampy kupić.
A najlepiej szczerze, żeby baboła nie robić. Zderzak trzeba zdjąć, lampy wyjąć i na lampie jest dziś numer lampy. Według numeru i wtedy na 1000%. Myślę montaż, demontaż, dwie godzinki pyknie, jakby nie patrzył. To 4 stówki dla mnie.
No to tyle co reflektory, to jest wymiana. No. Nie wiem, jak tam się wymienia te reflektory. Jeżeli trzeba zderzak zdjąć, to jest od 300 zł netto w górę, tak?
Za sztukę czy za łącznie?
Nie, komplet, no bo tyle mniej więcej kosztuje wydemontowanie i zamontowanie zderzaka, tak?
Reasumując, każdy mechanik miał podobną cenę. Również każdy z nich był bardzo w porządku i wytłumaczył wszystko. Ale najtaniej jest u tego pana. Oczywiście to wstępna cena i może się zmienić.